Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Wladkowe Kolekcje. Dzisiaj chciałbym Wam pod-, przedstawić swoje początki w kolekcjonerstwie zbierania kart czy naklejek Panini. Zaczęło się to wszystko tak mniej więcej w dziewięćdziesiątym szóstym roku i wtedy to właśnie ukazał się pierwszy album Panini Liga Polska. Były to naklejki, karty, kart, karty dużo, dużo później ukazały się w Polsce, a my zaczynaliśmy od kupowania takich saszetek w kioskach i to mój pierwszy album. Tutaj Wam przedstawię mniej więcej, jak to się prezentowało. Z przodu, na pierwszej stronie taki, taki składak, jak to się mówi teraz, puzzle reprezentacji polskiej, złożony z trzech, z czterech naklejek. No tu jakieś podziękowania, czy tam przywitania, że jakieś tam słowa, które opisują, że, że to pierwszy album, który ukazuje się w Polsce. I dalej już jedziemy, kluby. Zobaczcie, Amica Wronki. Teraz już klub nie istnieje, chociaż nie jestem pewien, możliwe, że tam jakieś, w jakichś niższych ligach jest jak, y, y, drużyna, ale nie na takim profesjonalnym poziomie jak wtedy. Amica Wronki, odkąd y, była w Ekstraklasie, zawsze gdzieś tam w czołówce się plasowała, mieli potężnego sponsora i, i dawali sobie nieźle radę. I tak szybciutko przejrzę, kogo tutaj mamy takiego znanego. Nie wiem, no, dla Was być może nie są to tacy znani zawodnicy, ale, ale wtedy naprawdę Amica potrafiła zebrać niezły skład i na dużo, dużo, yy, dużo piłkarzy tam się wypromowało. Na przykład, o, tutaj widzimy Tomasz Sokołowski. To jest Tomasz Sokołowski drugi, on później w Legii grał. A obok to już można powiedzieć, że super gwiazda Paweł Kryszałowicz, to jest były reprezentant Polski, później gracz Eintrachtu Frankfurt, w Wiśle jeszcze troszeczkę pograł, także naprawdę mieli tutaj paru fajnych zawodników. Bogdan Prusek, też dobry zawodnik, Bartek Jurkowski, Radosław Biliński. No, naprawdę przez, przez kilka lat tam w Amice przewinęło się sporo fajnych piłkarzy. G K S Bełchatów. Zobaczcie, herby były taki, takie, jakbyśmy to teraz powiedzieli, świeciaki. Bardzo fajne. I karty. Tutaj patrzymy, kto jest takich fajnych. Bogusław Kaczmarek był, yy, Bogusław Kaczmarek był wtedy trenerem Bełchatowa. Kaczmarek później był pomocnikiem Beenhakkera w reprezentacji, a w międzyczasie tam trenował wiele klubów i, i zazwyczaj pozostawiał po sobie dobre wrażenie i naprawdę yy, był bardzo chwalony. Tutaj z takich znanych zawodników od razu już tutaj pokazuję Mariusz Kukiełka.
Mariusz Kukiełka grał w reprezentacji w Wiśle Kraków, wyjechał za granicę do PAOK-u Saloniki, grał jeszcze w Niemczech w Energię Cottbus, także, także też bardzo dobry piłkarz i, i naprawdę jak na polskie warunki może nie osiągnął jakichś tam super wielkich osiągnięć, ale, ale naprawdę w tamtych czasach to była super gwiazda. Wszyscy wróżyli mu niesamowitą karierę. No, skończyło się jak się skończyło, ale tam swoje pograł. Jest też tutaj odkrycie któregoś tam sezonu. Jacek Berenstein, też świetny pomocnik. Też za granicą grał yy, w Austrii, w Ried bodajże. Kogo tu jeszcze mamy z takich, z takich fajnych piłkarzy? No, myślę, że reszty to raczej nie będziecie znali. Zobaczcie, następna karta. Górnik Zabrze. Górnik Zabrze tutaj, jak zawsze było wielu świetnych piłkarzy, a taki tutaj yy, najbardziej znany, o, myślę, że tutaj wszyscy go będą znali. Zobaczcie, Tomek Hajto z takim mlecznym wąsikiem. Jeszcze zobaczcie, młody chłopak, który, który z Górnika wyjechał do Schalke. Yy, nie do Schalke, tylko on zaczął karierę za granicą w M S V Duisburg i dopiero dobre występy w Duisburgu wypromowały go do Schalke i tam przez kilka sezonów, nawet chyba, o ile dobrze pamiętam, to na tym, na nowym stadionie Arena auf Schalke Hajto zdobył pierwszego gola w ogóle w historii tego tego stadionu, także razem z Tomkiem Wałdochem tworzyli tam super, super duet obrońców i naprawdę przysporzyli Polakom dużo radości. Patrzę, kogo tutaj jeszcze takiego. Marek Szemoński, też wróżono mu super karierę, on y, później poszedł do Widzewa, ale niestety y, no jakoś nie wyszło, nie wyszło jak to wielu polskim piłkarzom. Myślę, że Polacy troszkę są takimi minimalistami i kiedy, kiedy ich się zagłaszcze, to, to niestety nie potrafią pokazać takiego pazura i, i, i udowodnić, że są naprawdę dobrzy, tylko zazwyczaj y, siada, y, siadają na laurach i, i nie wygląda to za dobrze, szczególnie po wyjeździe za granicą. Oczywiście są wyjątki, ale nie jest tego aż tak do, dużo. Patrzcie teraz, Hutnik Kraków. Teraz pewnie z wielu, wielu z Was to nawet nie wie, że, że taki klub kiedykolwiek był w, pierwszej, w Ekstraklasie. A Hutnik też świetnie się prezentował w lidze.
Nawet tam w którymś sezonie awansował do pucharów. Tutaj też był reprezentant Polski, był wtedy trenerem Hutnika Jerzy Kasalik. Patrzę tutaj, Mousa Jahaja, to też taki jeden z pierwszych takich zagranicznych piłkarzy, który, który się dobrze sprawdził. Wojnecki to był piłkarz, który później w Legii grał. Arkadiusz Kaliszan zdobył później mistrzostwo z Polonią Warszawa. Patrzę, Marek Zając, zobaczcie, Marek Zając z Wisłą Kraków w tym takim Dream Teamie Wisły miał swoje miejsce w obronie, także też swoje jak gdyby tam osiągnął. Jak na polską ligę bardzo dobry obrońca. Później kogo tu jeszcze mamy? O, myślę, że tu możemy zakończyć. Resztę piłkarzy już mniej wam będzie mówił. I teraz patrzcie, G K S Katowice. Od wielu, wielu lat już nie może się wykaraskać z takiej polskiej pierwszoligowej teraz sarzy, sarzyzny, szarzyzny, ponieważ wcześniej G K S Katowice, wyobraźcie sobie, chyba przez dziesięć czy jedenaście sezonów zawsze plasował się w trójce, w pierwszej trójce polskich drużyn w lidze. Także, także naprawdę była to taka katowicka solidność. Tam, tam wielu bardzo dobrych piłkarzy grało. Tutaj z takich zna-, z bardziej znanych jest Wojciech Szala. On też w Legii później nieźle się prezentował. Super bramkarz Janusz Jojko, któremu nigdy nie mogli zapo- zapomnieć tego, jak on strzelił sobie samobójczą bramkę. Jeśli macie tam podgląd na YouTubie, to wpiszcie sobie Janusz Jojko i na pewno ta bramka wam wyskoczy, jak sobie wrzucił sam, sam sobie za kołnierz piłkę. Także wiele było pretensji, że to specjalnie, że sprzedał mecz. A jak było, tak było. Adam Kucz, filigramowy pomocnik, bardzo też dobry, taki jak na polską ligę super zawodnik. Adam Ledwoń, Adam Ledwoń to, to wybitna postać, reprezentant Polski, świetnymi występami w Katowicach, wypromował się i grał w Bayernie, w, Bayer, w Bayerze Leverkusen. Także naprawdę świetny pomocnik. Niestety jakieś tam kłopoty yy, osobiste przysporzyły mu wielu zmartwień. Niestety Adam już nie żyje, popełnił samobójstwo. Mirosław Widuch, wieloletni kapitan Katowic. Teraz w tej chwili już nie pamiętam, ale wiem, że strasznie dużo występów miał. A zobaczcie, tu jest jeszcze no, super drużyna w tamtych czasach. Sławomir Wojciechowski. Jeśli teraz patrzycie na Lewandowskiego w Bayernie Monachium, to muszę wam powiedzieć, że pierwszym piłkarzem, który zaistniał Polakiem w Bayernie Monachium, był właśnie Sławomir Wo- Wojciechowski.
który z Arau przeszedł właśnie do Bayernu. No, nie zrobił tam wielkich, wielkiej kariery, zagrał bodajże w kilku meczach, ale strzelił bramkę, pamiętam, także można mu zapisać, że zdobył mistrzostwo z Bayernem. I, i, i mam nawet takie karty z autografem w barwach Bayernu, bodajże z dwóch sezonów. To był super pomocnik. Kiedyś oglądałem taki program, jak strzelał rzuty wolne, to robił co chciał na treningach, niesamowity gość. Adam Bała też był taki znany dosyć w tamtych latach. Arek Bilski, to Bilu z Korony Kielce, później kapitan Korony Kielce, też taki yy, świetny piłkarz, jak na nasze warunki. Zobaczcie, naprawdę to był super skład wtedy. Janek Furtok, Janek Furtok to nie wiem, chyba nie muszę nikomu przedstawiać. To jest super zawodnik, gracz yy, później Bundesligi, który grał w H S V, H S V Hamburg, w Eintrachcie Frankfurt i, i tam został y, jako pierwszy Polak y, wicekrólem strzelców Bundesligi. Naprawdę y, tworzył tam, y, y, tworzył, no, robił tam niesamowite, niesamowite rzeczy i, i wypromował się, później poszedł do Eintrachtu Frankfurt. No i nieźle mu szło. O, Bartosz Karwan, też były reprezentant Polski, były gracz Legii, świetny pomocnik. Też się wypromował y, później i grał troszkę za granicą. Chociaż nie, nie, nie poszło mu zbyt dobrze, bo grał w Hercie Berlin, ale, ale tam tak średnio bym powiedział. Mariusz Muszalik też się tam troszkę w lidze pokazał. I to tyle tutaj yy, z Katowic. Słuchajcie, mógłbym opowiadać naprawdę sporo. Uwielbiam, yy, uwielbiam polską ligę i, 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 i kiedyś żyłem, yy, żyłem tą ligą i naprawdę interesowałem się tym bardzo mocno. Zobaczcie, teraz mamy tutaj Lecha Poznań. Lech Poznań yy, zawsze też był w czołówce, zawsze to była drużyna. No nie często tam jednego yy, czy dwóch sezonów, kiedy mieli kłopoty finansowe i nawet spadli do drugiej ligi. Ale wtedy, wtedy jeszcze tam yy, dobrze, dobrze się działo w Poznaniu. Zobaczcie, tutaj z takich znanych piłkarzy Arek Onyszko. Arek Onyszko to wicemistrz olimpijski, był rezerwowym bramkarzem na olimpiadzie w dziewięćdziesiątym drugim roku w Barcelonie. Zobaczcie, Bartek Bosacki, też reprezentant Polski, który zdobył na Mistrzostwach Świata dwie bramki. Waldemar Kryger, też świetny piłkarz. Później kogo tutaj jeszcze mamy?
O, Piotrek Reiss. Piotrek Reiss to chyba nikomu nie trzeba przedstawiać. Dopiero niedawno skończył karierę. Też y, świetne występy y, w Lechu. Y, przysporzyły mu dużo, dużo, dużo w pewnym momencie miał y, propozycji do wyjazdu za granicę. Wyjechał do Herthy, w Hercie mu tam no, słabo poszło i dopiero y, z Herthy wypożyczyli go do M S V Duisburg i tam świetnie się pokazał. Wrócił do Herthy, ale znowu jakoś tam <laughs> nie za ciekawie było i, i wrócił do polskiej ligi, gdzie jeszcze potwierdzał przez długi czas w Lechu swoją wartość. I zobaczcie, Artur Wichniarek, też repre-, były reprezentant Polski, chyba dwukrotny król strzelców drugiej Bundesligi i, i, i świetny gracz, który za granicą też dobrze sobie radził w Bundeslidze i w drugiej Bundeslidze miał dużo występów, grał w Hercie. I co tutaj mamy? Tomasz Beka i Grzegorz Król. Grzegorz Król to kiedyś był taki super talent, wszyscy myśleli, że osiągnie jakieś niesamowite wyniki, ale niestety słaby charakter nie pozwolił mu, żeby zrobić coś więcej niż tylko został, yy, zginął w, w czas szarości polskiej ligi. I zobaczcie teraz tutaj Legia. Legia to jest taki w tamtych czasach Dream Team. To są zawodnicy, którzy sezon wcześniej grali w Lidze Mistrzów. Czy dwa sezony wcześniej grali w Lidze Mistrzów. I tutaj zobaczcie na bramce Szamotulski, w obronie Mosór, Zieliński, wielokrotny reprezentant Polski, Marcin Jałocha, wicemistrz olimpijski, Jacek Bednarz, zobaczcie, Jacek Bednarz to teraz do niedawna prezes Wisły Kraków, niestety konflikt z, z, z kibicami doprowadził do tego, że go zwolniono z Wisły, ale to był kiedyś świetny pomocnik, pamiętam jak rozrywał każdą obronę w Lidze Polskiej, naprawdę dobry piłkarz. Jacek Kacprzak, też dobry pomocnik. Paweł Skrzypek w obronie, z, bodajże z, z Rakowa Częstochowa przyszedł do Legii. Dariusz Czykier, świetny pomocnik, ale też jak to w Warszawie troszkę taki imprezowicz i imprezowy charakter nie pozwolił mu na, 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 na osiągnięcie jakichś wielkich wyników, ale był to świetny piłkarz kiedyś. <clears throat> Rysiek Staniek to niesamowity, też wicemistrz olimpijski, bardzo dobry pomocnik. Gracz, były gracz Osasuny Pampeluna. Tomasz Sokołowski, świetny piłkarz. Dariusz Solnica, Czarek Kucharski, zobaczcie. Teraz menadżer Lewandowskiego, a wcześniej świetny napastnik Legii Warszawa. Grał też za granicą Warau w Hiszpanii.
Marcin Mięciel. To była wtedy super gwiazda. Marcin Mięciel w Legii to, to była potęga. I tutaj Roman Oreszczuk, Igor Kozioł i Marcin Rosłoń. Także super drużyna. L K S. Kurde, myślałem, że zrobię krótki filmik, a tu, a tu tak się rozgaduję na temat tych piłkarzy, że się okazuje, że, <laughs> że, że, że to będzie naprawdę jakaś długa opowieść. A, ale no, o każdej drużynie coś mogę powiedzieć. Naprawdę są to świetni, świetne czasy i, i, i polscy piłkarze wtedy w pucharach tam dawali sobie w miarę radę. Tam przez dwa sezony z rzędu grali w Lidze Mistrzów, także nie było tak jak teraz, że od kilkunastu, bodajże osiemnastu lat, kurde, żadna drużyna nie może dostać się do, do Ligi Mistrzów. Wtedy najpierw Legia, a później Widzew z powodzeniem radziły sobie w Lidze Mistrzów. Tutaj mamy z takich fajniejszych, bardziej znanych piłkarzy Tomasz Kos. Tomasz Kos to jest y, zawodnik, który też grał y, w Bundeslidze w, y, w Norymberdze. Później Erże Birgaue w drugiej lidze razem, y, razem z Juskowiakiem grali. Zobaczcie, tutaj mamy Tomka Kłosa, były wielokrotny reprezentant Polski, świetny gracz, wyjechał też za granicę, grał w Kaiserslautern, w, w Auxerre i później wrócił i w Wiśle jeszcze przez parę sezonów też sobie dawał radę. Rafał Niżnik w Brøndby Kopenhaga grał. Maciej Terlecki to była wtedy też taka wschodząca gwiazda. Wydawało się, że zrobi super karierę, ale wyszło średnio. Później Mirosław Trzeciak, zobaczcie, Mirosław Trzeciak, super napastnik, były napastnik Lecha Poznań. Później też wyjechał za granicę do Osasuny Pamplona i w drugiej lidze tam hiszpańskiej troszkę pograł. Później był jakimś y, dyrektorem sportowym bodajże w Legii. Daniel Dubicki też taki wielki talent w tamtych czasach. I to by było tutaj w Ł K S-ie tyle. Odra Wodzisław to tutaj yy, już patrzymy. Sławomir Paluch był świetnym piłkarzem, który, który wydawało się, że zrobił karierę. Przeszedł do Wisły Kraków, ale tam kontuzja yy, jak gdyby zakończyła jego karierę. Tutaj z Odry Wodzisław, Odry Wodzisław, taki świecący herb. To w sumie tyle. A jeszcze jest tutaj w Odrze Paweł Sibik. Paweł Sibik yy, był na... wyjechał na Mistrzostwa Świata. Nawet chyba zagrał jeden mecz.
I tutaj Polonia Warszawa, herb Polonii, z Polonii Warszawa, tutaj też było kilku fajnych piłkarzy, a przede wszystkim zobaczcie, zanim wyjechali za granicę, Michał Żewłakow. Michał Żewłakow, wielokrotny reprezentant Polski. Chyba zrobię niedługo taki odcinek, moje autografy z Michałem i Marcinem Żewłakowem, bo to naprawdę byli super piłkarze i zrobili karierę taką, jak na polskie warunki, niezłą za granicą, także jest co pokazywać, mam wiele ich zdjęć. Zobaczcie, Darek Dziekanowski wrócił już po wojażach tam zagranicznych, wrócił i grał w Polonii, tak jakby kończył karierę. Grzegorz Wędzyński, też świetny pomocnik. Marcin Szulik, Jacek Dąbrowski i Marcin Żewłakow. O, jest Marcin Żewłakow. Zobaczcie, młode chłopaki. Wyjechali później do Beveren, do Ligi Belgijskiej. I Bartosz Tarachulski, świetny też piłkarz, też za granicą troszkę pograł. Już jedziemy dalej. Raków Częstochowa, zobaczcie. <laughs> Pewnie mało z Was pamięta. Znaczy, pamiętać to pewnie nie pamięta, tylko że wie, że Raków tam kiedyś w pierwszej lidze przez parę sezonów sobie dzielnie radził. Zobaczymy, kto tutaj jest z takich sławniejszych, kogo byście mogli znać. No raczej tutaj o Marcin Bojarski, on w Legii i w G K S Katowice przez parę sezonów w pierwszej lidze ładnie się prezentował, także może niektórzy, którzy, którzy interesują się Legią, to powinni go pamiętać. Świetny pomocnik. Ruch Chorzów to zawsze świetna ekipa, zobaczcie. Orest Lenczyk jako trener wtedy Ruchu. Piotr Lech to był bardzo dobry, solidny bramkarz. O, Marcin Baszczyński, ale zobaczcie, jaki tutaj jest fail. To jest niby karta Marcina Baszczyńskiego, a na zdjęciu nie wiem, kto to jest, ale na pewno nie jest to Marcin Baszczyński. <laughs> Po prostu pomylili, pomylili fotografię i, i, i znam dobrze Marcina i to nawet osobiście i na pewno to nie jest Marcin. Mirosław Młosor, Piotrowicki też za granicę troszkę tam pojechał, w Energię Cottbus sobie pograł. Witold Wawrzyczek też świetne występy w drugiej Bundeslidze, taki wysoki, wielki obrońca, tam dawał sobie radę przez ładne parę sezonów, grał w drugiej Bundeslidze, też w Energię Cottbus, bodajże o jeszcze w Karlsruhe bodajże tam chyba jeden sezon. I jeszcze tutaj mamy. O i Mariusz Śrutwa, jeden z najwybitniejszych e, graczy e, Ruchu Chorzów. Bardzo dużo występów, dużo bramek i, i gracz, który zdobył ponad sto bramek w, w polskiej Ekstraklasie. Także to też bardzo dobry piłkarz.
Sokół Tychy. Kiedyś to był taki twór. Najpierw był tygodnik Miliarder Pniewy i później jak gdyby wtedy to była wielka afera, sensacja. Sprzedał swoje miejsce w Ekstraklasie drużynie z Tych i, i, i tak drużyna przez ten sezon nazywała się Sokół Tychy, taki twór tamtych lat. Ale wielu piłkarzy grało w, tym, w tej drużynie. Nie wiem, czy wiecie, że właśnie Jurek Dudek z Sokoła Tychy wyjechał do Feyenoordu. Tu się wypromował. A z takich znanych piłkarzy Janusz Nawrocki, był wielokrotny, wielokrotny reprezentant Polski. Tutaj, tutaj jest właśnie na zdjęciu. Kończył karierę bodajże właśnie w Sokole Tychy. Krzysztof Bizacki, też dobry piłkarz. Robert Wild. No, to byśmy mogli kończyć. I tutaj Stomil Olsztyn, kolejna drużyna z tamtych czasów w Ekstraklasie. Yy, kogo tutaj mamy? O, Dariusz Jaskulski, to jest też yy, były reprezentant Polski, później wyjechał yy, w Standardzie Liège, grał w Belgii przez chyba trzy sezony. Także też sobie dał. Jacek Hańko, Hańko to też była taka na tamte czasy taka wschodząca gwiazda. Wydawało się, że, że zrobi karierę, wyjechał do Werderu Brema, ale no niestety nie powiodło mu się. Nie dał sobie rady. Arek Klimek to taki yy, gracz, który w polskiej lidze naprawdę strzelał dużo bramek i był bardzo doceniany. Jedziemy dalej. Śląsk Wrocław wtedy, zobaczcie. Śląsk Wrocław wtedy awansował i grał yy, w Ekstraklasie. Nie wiem, czy dokładnie w tym sezonie, już nie pamiętam, czy w tym sezonie awansował, w każdym razie tam był yy, przez jakiś czas. Później spadł i przez kilka lat nie mógł się wykaraskać z tej, z polskiej drugiej czy pierwszej ligi. Ale wrócił i nawet wiecie, że, że, że skutecznie, bo zdobyli Mistrzostwo Polski. Tutaj z takich znanych piłkarzy, przynajmniej dla mnie, to jest Tomasz Bobel, który też za granicę wyjechał i, i troszkę tam sobie pograł w Duisburgu. Później nawet teraz kończył karierę w Bayerze Leverkusen. Był drugim bramkarzem, w sumie teraz gra jeszcze tam w jakichś rezerwach, czy, czy gdzieś tam na zapleczu Bundesligi. Tutaj ze znanych bramkarzy jest jeszcze Igor Gołaszewski, który później zdobył z Polonią Warszawa bodajże Mistrzostwo Polski. Bogusław Cygan, świetny napastnik, były król strzelców Ekstraklasy. Jarosław Góra, też piłkarz yy, bardzo dobry, bardzo doceniany. O i zobaczcie, to najsławniejsza drużyna tamtych czasów, yy, tamtych lat obok Legii, właśnie uczestnik Ligi Mistrzów. I tutaj mamy, zobaczcie, trener Franciszek Smuda na bramce, Maciek Szczęsny, który przeszedł z Legii, to też była od tego czasu już y, ma duży konflikt z kibicami Legii, ponieważ w tamtych czasach w ogóle nie było do pomyślenia, żeby ktoś z Legii, z Legii odszedł do Widzewa czy do Lecha, a to był gość, który odszedł, doszedł, odszedł y, z wielkiej Legii i przeszedł y, do Widzewa. W Legii nigdy nie był doceniany za bardzo, a, a tutaj, a tutaj jeszcze pokazał się z dobrej strony. No i to w ogóle super piłkarze, bo to każdy z nich to można długo opowiadać. Daniel Bogusz, Tomasz Łapiński, wielokrotny reprezentant Polski, który tam yy, <laughs> miał problemów troszkę, że nie, nie poszedł do zagranicznego klubu, ponieważ bał, bał się latać samolotem i, i mimo wielu propozycji jakoś to nigdy nie wyszło, żeby się gdzieś pokazał i wyjechał za granicę. Radosław Michalski, też piłkarz, który z Legii przeszedł do Widzewa, to też niesamowita sprawa. Tak jak, podobnie jak Maćka Szczęsnego. Mirosław Szymkowiak, zobaczcie, młody chłopak wtedy, a, a później ci, co się interesują polską ligą, to wiedzą, jaki to był pomoc, pomocnik, wybitny reprezentant Polski, świetny piłkarz, który też wyjechał do Trabzonsporu i też w Turcji świetnie się pokazywał. Zbyszek Wyciszkiewicz, obrońca, Dariusz Gęsior, były gracz Ruchu, też świetny piłkarz. Paweł Mięszkiewicz, w ogóle cała ta kadra była super. Rafał Siadaczka, bardzo dobry napastnik, później y, Smuda zrobił z niego y, obrońcę i, i, i na tyle się wypromował, że wyjechał, y, wyjechał, tutaj macie Rafała, wyjechał za granicę, w Austrii Wiedeń bodajże grał ze dwa czy trzy sezony. Marek Citko, no to była wtedy, jeśli teraz jest Lewandowski gwiazdą, to to była super gwiazda. To było szaleństwo na jego punkcie. Niesamowity pomocnik, napastnik Widzewa Łódź, reprezentacji Polski. Niestety też kontuzja przekreśliła jego karierę, miał dobrą propozycję z Blackburn Rovers i odmówił. Chciał zostać jeszcze w lidze. Podobno miał propozycję z Interu Mediolan, ale później kontuzja i praktycznie cały sezon z głowy i po kontuzji już nigdy nie wrócił do, do takiej dyspozycji, jak był wcześniej przed kontuzją. Jacek Dębiński, świetny napastnik, też wyjechał później z Widzewa do H S V Hamburg. Sławomir Majak też wypromował się w Widzewie w Lidze Mistrzów, wyjechał do Hansy Rostock. Marcin Zając, bardzo dobry napastnik. Ryszard Czerwiec też po występach w Lidze Mistrzów wyjechał do Guingamp, do Francji i też tam sobie pograł troszkę. Także to super drużyna. O, Wisła Kraków. Wisła w, te, w tamtym sezonie nie była jakąś wybitną drużyną.
Wręcz bym powiedział, że, że klepała biedę. Dopiero później, gdy przyszedł Bogusław Ciupał ze swoją telefoniką, to, to zrobili z, z Wisły potęgę. A tutaj mamy z takich znanych Bogdan Zając teraz. Bogdan jest drugim trenerem reprezentacji Polski przy Nawałce. Tomasz Kulawik też w lidze się świetnie prezentował. Grzegorz Pater, świetny pomocnik, napastnik. Kogo tu jeszcze mamy? No, w sumie to tyle o Wiśle. A, jeszcze bramkarz fajny. Dobry piłkarz Artur Sarna też dawał radę. Zagłębie Lubin. Zagłębie Lubin w tamtych czasach, jak to zwykle, Zagłębie. Jedną rundę grali super, a drugą, a drugą słabo. Wszyscy jak gdyby mówili, że Zagłębie jak już ma pewne utrzymanie, to, to sprzedaje mecze. Taka była opinia o Zagłębiu. No niestety. Tutaj mamy z takich fajnych, znanych piłkarzy. Zobaczcie, Dariusz Lewandowski, zanim wyjechał do Szachtara Donieck, to właśnie w Zagłębiu Lubin się pokazał. To wtedy był duży transfer, nie pamiętam dokładnie, ale ponad milion euro dał Szachtar za młodego piłkarza, który nawet w lidze nie był tak do końca dobrze znany, a oni dali tyle za niego. No i w sumie się sprawdził, bo wiele, wiele lat grał w Szachtarze. Szachtarze zdobył tam mistrzostwo, grał w Lidze Mistrzów, wiele występów w reprezentacji na Mistrzostwach Świata. Radosław Kałużny to był super pomocnik. Też w Bayerze Leverkusen grał, troszkę później w innych drużynach niemieckich, ale, ale w tamtych czasach y, to był niesamowity zawodnik, pomocnik reprezentacji Polski. Tutaj kogo jeszcze mamy? No myślę, że tutaj więcej już nie ma się co rozwodzić. I to koniec. Tutaj terminarz rundy. Tu jakieś, jakieś zapowiedzi kolejnych, kolejnych albumów. I takie podsumowanie. Kurde, zobaczcie, jak się rozgadałem. Miał być krótki odcinek o, o moich kolekcjach, a wyszedł z tego maraton. Jeśli kogoś interesuje, to, to naprawdę proszę sobie obejrzeć i, i wszystkim polecam zbieranie w tej chwili kart. Wtedy jeszcze te naklejki tylko były i naprawdę super to była sprawa na tamte, na tamte czasy. Wszystkim polecam. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Dzięki, cześć.